Jesteście piękną klasą i bardzo dużą.
You're a beautiful class, and you are a very large class.
A wyjątkowość tej klasy jest taka, że jak domniemam jest największa na świecie.
And at the extremities of this class, I presume it's the largest in the world.
To nauczanie będzie puszczane w obcych krajach jak Japonia w telewizji i na Filipinach w telewizji przez dwie satelity, których zasięg pokrywa obszar Stanów Zjednoczonych.
Our teaching, this teaching, will go into foreign lands like Japan on television, and to the Philippines on television, on two satellites that cover the whole United States of America, each of them in over 1,000 cities.
Każda z nich na ponad 1000 miast.
And before it's completed, a minimum of 6 million people will join you in your class.
I zanim te lekcje się skończą, to dołączy do was minimum 6 milionów ludzi.
It's good they're not all here at the same time, isn't it?
Dobrze, że nie wszyscy są tu w tym samym czasie.
<clears throat> But we're delighted that you're here and that you are the originators, and we appreciate you very deeply.
Ale my jesteśmy szczęśliwi, że wy tu jesteście ich inicjatorami i bardzo was doceniamy. W tej chwili zajmujemy się częścią trzecią pochodzenia choroby i niemocy.
We're at this moment dealing with part 3 of the origin of sickness and disease.
Jak się uczyliśmy, grzech i choroba są bardzo blisko powiązane.
As we have studied, sin and sickness are very closely related. In the Old Testament and in the New Testament, disease and plagues came because of sin against God.
W Starym Testamencie i w Nowym Testamencie choroby i plagi przyszły z powodu grzechu przeciwko Bogu.
Now, you should fasten on to that, because in our New Testament life, we don't want to accept it.
Powinniście się tego trzymać, bo w życiu nowotestamentowym my nie chcemy tego zaakceptować, ale mogę was zapewnić, że wiele chorób naszych czasów jest związanych z grzechami naszych czasów.
But I can assure you that a lot of the disease of our times is relative to the sins of our times. I have a clipping that I clipped the other day that was informing us that homosexuals in this country have a very particular disease that no one else has but homosexuals, and that it is a killer, that it is a destroyer.
Miałem pewien wycinek, w którym była informacja, że homoseksualiści w tym kraju mają bardzo szczególną chorobę, jakiej nie ma nikt inny, tylko homoseksualiści, i że to jest zabójca, to jest niszczyciel.
And so you will discover that disease is very closely related to sin.
I odkryjecie, że choroba jest bardzo blisko związana z grzechem.
And it's in the Word of God fully.
I to jest wszystko w Słowie Bożym.
In Exodus chapter
W Księdze Wyjścia, rozdział 7 do 12,
7 through 12, plagues came upon Egypt, and the same plagues torment men today.
plagi przyszły na Egipt i te same plagi dręczą nas dzisiaj.
God sent those plagues upon a wicked people, rebellious people that wanted to cause his people to be slaves, and would not permit them to go free.
Bóg zesłał te plagi na niegodziwych ludzi, buntowniczych ludzi, którzy chcieli sprawić, aby Jego ludzie byli niewolnikami i nie pozwolili im odejść wolno. Gdyby oni pozwolili im odejść wolno, mogliby żyć, ale ponieważ odmówili im odejść wolno, to te plagi przyszły na nich.
If he had permitted them to go free, they could have lived. But because he refused to let them go free, then these plagues were placed upon them.
W Jana 5,14 jest: Potem Jezus znalazł tę osobę, którą uzdrowił w świątyni i powiedział do niego: Oto wyzdrowiałeś, nie grzesz więcej, aby nie przydarzyło ci się coś gorszego.
In John 5:14, it says, afterward Jesus, finding this person that he had healed in the temple, said unto him, now listen, behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come upon thee. So he related the healing and the sickness, you see, To sin.
Więc on powiązał uzdrowienie i chorobę z grzechem.
That if he sinned, he could not retain his healing.
Że jeśli on zgrzeszy, to nie utrzyma swojego uzdrowienia i będzie musiał wrócić do choroby.
He'd have to come back to his sickness.
A Ewangelia Marka, rozdział 2 i werset 9 mówi, cóż jest łatwiej powiedzieć sparaliżowanemu, przebaczone są ci grzechy, czy powiedzieć wstań, weź swoje posłanie i chodź.
And the Gospel of Mark chapter 2 and verse 9, it says, whether is it easier to say to the sick of the palsy, thy sins be forgiven thee, or to say, arise, take up thy bed and walk? See, Jesus said, what difference is it?
Widzicie?
He was relating to you the closeness between sin and sickness.
Jezus powiedział, jaka to różnica. On odnosił to do powiązania między chorobą i grzechem.
Now, unless we can see that relationship, we will not be able to deal with sickness the way that we should.
I o ile nie zobaczymy tej zależności, to nie będziemy mogli zająć się chorobą tak, jak powinniśmy.
And I'd like to say very strong in this, that if you're going to pray for somebody, please don't go over that person and say, now, if the Lord wills, he'll heal you.
I chcę to powiedzieć bardzo dobitnie. Jeśli zamierzacie modlić się za kogoś, to proszę, nie podchodźcie do tej osoby mówiąc, teraz jeśli taka jest wola Pana, to On cię uzdrowi.
If you don't know the will of God, have enough sense to keep your mouth shut.
Jeśli nie znasz woli Bożej, to przynajmniej się zamknij.
If you don't know the will of God, you can at least keep your mouth shut.
Jeśli nie znasz woli Bożej, to przynajmniej się zamknij.
It is God's will to heal everybody.
Wolą Bożą jest uzdrowić każdego.
You can't find anywhere in the Bible that it isn't God's will to heal people.
Nie znajdziesz nigdzie w Biblii, że to nie jest wolą Bożą, aby uzdrowić ludzi.
It's God's will to heal everybody.
Wolą Bożą jest uzdrowić każdego, więc nie chodź i nie obwiniaj Boga za to.
So you don't go blaming God for it. There might be some other things that are related to it.
Mogą być inne rzeczy z tym związane.
And many times, it's like our lesson is saying here.
I wielokrotnie to jest to, o czym mówi nasza lekcja.
It says Jesus healed all those who were oppressed of the devil.
Tu jest napisane, że Jezus uzdrowił wszystkich uciśnionych przez diabła, że ten ucisk nie pochodził z naturalnych przyczyn.
That the oppression didn't come from natural causes. It did not come from natural causes.
On nie pochodził z naturalnych przyczyn.
It says they were oppressed. And in Acts 10:38, it speaks about Jesus saying God anointed Jesus with the Holy Ghost, with power.
Tam jest, że oni byli uciśnieni, a w Dziejach 10:38 jest o Jezusie mówiącym, jak Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą Jezusa z Nazaretu, który chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opanowanych przez diabła.
He went about healing all that were oppressed of the devil. That the sickness was an oppression. And the oppression did not come from God, that it came from the evil one.
Że choroba była spowodowana opanowaniem i to nie przez Boga, ale przez diabła.
And this means that one should battle sickness, you know.
I to oznacza, że powinno się walczyć z chorobą, wiecie?
Stand up against it and say, sickness, I defy you, I command you, and you come out, you see.
Stanąć przeciwko i powiedzieć, chorobo, ja ci się przeciwstawiam, rozkazuję ci, wychodź.
And you have a right to do that because it is an intruder into the human person, into the human body.
Widzicie? Macie prawo to robić, bo to jest intruz w człowieku, w ludzkim ciele.
In Luke's Gospel, chapter 13 and verse 11, it says, there was a woman, and she had a spirit of infirmity.
W Ewangelii Łukasza, rozdział 13, werset 11 jest: a była tam kobieta, która od 18 lat miała ducha niemocy.
How many still believe the Bible?
Ile osób wciąż wierzy Biblii?
You believe the Bible, all right? All right.
Wierzycie Biblii?
She had a spirit of infirmity.
Dobrze. Miała ducha niemocy.
Now, that has to mean exactly what it says.
I to musi znaczyć dokładnie to, co jest napisane.
It says there is a spirit.
Jest duch i imię tego ducha to choroba.
The name of that spirit is sickness. And this woman had this infirmity.
I ta kobieta miała tę niemoc.
She was infirm, and it says it was a spirit and not a natural cause.
I tu jest, że to był duch, a nie naturalna przyczyna.
She hadn't bumped herself or fallen down the stairs.
Ona się nie uderzyła ani nie spadła ze schodów.
It was not a natural situation.
To nie była naturalna sytuacja. I ona to miała przez 18 lat.
And she'd had it for 18 years and was bowed together, bowed over, and could in no wise lift up herself.
I była pochylona. I w żaden sposób nie mogła się wyprostować.
I could tell you one of the most astounding stories you ever heard in your life about a situation that I found exactly like that.
Powiem wam jedną z najbardziej niesamowitych historii, jakie słyszeliście w życiu. O dokładnie takiej samej sytuacji jak ta.
And maybe I should just do it. I was speaking and preaching in Portland, Oregon, and a woman came before me, and she wasn't an old woman.
Ja głosiłem w Portland w Oregonie i podeszła do mnie kobieta.
She was, say, 40 or 45, and she was bent way over like this.
Ona nie była stara, ona miała 40-45 lat i ona była tak bardzo pochylona.
And I didn't know that she was a nurse in the hospital and was still a nurse.
I ja nie wiedziałem, że ona była pielęgniarką w szpitalu i ona wciąż tam pracowała, chociaż była tak zgięta.
Even though she was bowed over, they let her continue to be a nurse.
Oni pozwolili jej nadal być pielęgniarką.
They couldn't find anything wrong with her.
Oni nie znaleźli nic złego w niej, ona po prostu była schylona, wiecie?
She just bowed over, and couldn't lift up her back.
I nie mogła wyprostować pleców. Więc ja położyłem na nią ręce i powiedziałem, rozkazuję ci się wyprostować.
And so I laid hands upon her, and I said, I command you to straighten up, and I command you to be healed, and I command you right now to receive the power of God for healing.
I rozkazuję ci być uzdrowioną. I w tej chwili rozkazuję ci przyjmij uzdrowieńczą moc Bożą.
And her back straightened up like this.
I jej plecy się wyprostowały, o tak.
The next night, and it would kind of frighten you.
Następnego wieczoru, to was trochę przestraszy.
The next night she came with her neighbor, and she was a registered nurse at the hospital, and she had in the bottle a little thing about that long, looked as if it had 1,000 hairs underneath it for feet.
Następnej nocy ona przyszła z sąsiadką, a ona była pielęgniarką w szpitalu. I ona miała w butelce małą rzecz, około takiej długości, wyglądało, jakby miało 1000 włosów pod spodem, jako nogi.
And she said, this morning, as I was dressing, I saw this thing coming out of my navel.
Ona powiedziała, że tego ranka, kiedy się ubierałam, zobaczyłam, jak to coś wychodzi z mojego pępka.
She says, I called my neighbor and I said, come, come.
Ona mówi, zawołałam sąsiadkę i mówię, chodź, chodź.
The neighbor came over and said, for an hour, we watched it come out.
Sąsiadka przyszła i przez godzinę obserwowałyśmy, jak to wychodziło. I gdy to wyszło, ja włożyłam to do tej butelki i nalałam do niej środka konserwującego i powiedziałam, dam to bratu Sumrallowi.
And when it came out, I put it into this bottle and I put the preservative in it to keep it. And I said, I'm going to give this to Brother Sumrall. She said, not one drop of blood came, and the thing closed up just like it was beforehand.
Ona powiedziała, ani jedna kropla krwi nie spadła. I to miejsce się zamknęło tak, jak było przedtem. I mówi, rozumiesz to?
And said, can you understand it? I said, no, I sure can't.
A ja, no oczywiście, że nie.
You better believe I can't.
I raczej w to uwierz. Ja oczywiście wciąż mam tę butelkę, ale ja powiedziałem, nie, nie rozumiem tego.
I still got the bottle, of course. But I said, no, I can't understand that. But she says, I tell you, that was the thing that was bowing me over.
Ale ona mówi, powiem ci, to była ta rzecz, która powodowała, że byłam zgarbiona i to była podła rzecz.
And it was a wicked thing. And when you commanded it to come out, it died.
I gdy ty nakazałeś jej, żeby wyszła, to ona umarła i wyszła martwa.
And it came out of there dead.
Ona umarła.
It had died. Now, there'll be some things in healing that you will not be able to understand with your mind.
Będą pewne rzeczy w uzdrawianiu, których nie będziesz w stanie pojąć umysłem.
And if you're not willing to go beyond your mind, you may not get very far in healing.
I jeśli nie jesteś chętny, aby wyjść poza swój umysł, to nie dojdziesz za daleko w uzdrawianiu.
But God is willing to take you much further than your capacity is to think, if you're willing to have faith in God.
Ale Bóg chce zabrać cię dużo dalej niż twoja umiejętność myślenia, jeśli tylko chcesz mieć wiarę w Boga.
If you know it, I say amen.
Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
Jesus saw this woman that was bent over and said to the woman, you're loose from your infirmity.
Jezus zobaczył tę kobietę, która była pochylona i powiedział do niej, jesteś uwolniona od swojej choroby.
Verse 13, he laid his hands on her, and immediately she was made straight, and she glorified God.
Werset 13. I położył na nią ręce, a ona natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga.
Now there was a ruler in the synagogue answered with indignation because Jesus had healed a woman on the Sabbath day, on a Sunday.
Wtedy przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus uzdrowił w szabat, w niedzielę, powiedział do ludzi, jest 6 dni, w których należy pracować.
And God said unto the people, there are 6 days that men ought to work, and then they therefore come and be healed.
W te dni przychodźcie i leczcie się.
He <laughs> thought healing was work, isn't that something?
On myślał, że uzdrawianie to praca, a nie w dzień szabatu.
And be healed, and not on the Sabbath day. Jesus answered him and said, you hypocrite, do not each of you on the Sabbath day loose his ox or his ass from the stall and lead them out to watering?
Ale Jezus mu odpowiedział, obłudniku, czyż każdy z was w szabat nie odwiązuje swojego wołu albo osła od żłobu i nie prowadzi, żeby go napoić? A ta córka Abrahama, którą szatan
And ought not this woman, being a daughter of Abraham, Whom Satan, now you should underscore that, whom Satan hath bound.
I to powinniście podkreślić, którą szatan wiązał.
Isn't that amazing?
Czy to nie jest niesamowite? Są choroby, które są spowodowane tym, że szatan szkodzi ludziom.
Now there are illnesses that are related to Satan hurting people. Not all of them, but some of them.
Nie wszystkie, ale niektóre z nich tak.
These 18 years, should she not be loosed from this bond on the Sabbath day?
Wiązał już 18 lat, czyż nie miała być uwolniona od tych więzów w dzień szabatu? I on odpowiedział na swoje własne pytanie. Tak, ona powinna być uwolniona.
And he'd answered his own question. Yes, she should be free any day.
Jakiegokolwiek dnia powinieneś być uzdrowiony jakiegokolwiek dnia i w jakimkolwiek miejscu.
You should be healed anytime, anywhere. God wants you to be healed.
Bóg chce, abyś był uzdrowiony i jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
And if you know it, say amen.
W Marka rozdział 9, werset 25 jest: A Jezus, widząc, że ludzie się zbiegają, zgromił ducha nieczystego.
In Mark chapter 9 and verse 25, it says, Jesus saw the people came running together. He rebuked the foul spirit. Notice, foul spirit.
Zauważcie, ducha nieczystego, mówiąc: duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i więcej w niego nie wchodź.
Saying unto him, thou deaf and dumb spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him.
A więc tu były choroby związane z szatańskimi siłami.
And so here were sicknesses that were related to satanic forces. Now, you will find sicknesses like that today.
Znajdziecie takie choroby i dzisiaj, na pewno znajdziecie.
I mean, you most certainly will. In Mark 1:26 is when the unclean spirit, not a sick spirit, unclean spirit had torn him and cried with a loud voice, he came out of him.
W Marka 1,26 duch nieczysty, nie duch choroby, ale duch nieczysty, szarpnął nim i zawołał donośnym głosem.
A spirit of uncleanness, foulness, coming out of his total being, cursing God and hating God, it came out of him.
Wyszedł z niego. Duch nieczystości, obrzydliwość, wychodził z niego, przeklinając Boga, nienawidząc Boga. Wyszedł z niego.
Now, heaven is the opposite of all that, you see.
Teraz niebo jest przeciwieństwem tego wszystkiego. Bóg jest przeciwieństwem.
God is opposite of all that. God the Father withstood Satan.
Bóg Ojciec stawił opór diabłu.
In Job 2:6, the Lord said unto Satan, behold, he is in thy hand, but save his life.
W Hioba 2,6 Pan powiedział do szatana: oto jest w twojej ręce, ale jego życie zachowaj, nie dotykaj jego życia, widzicie?
You can't touch his life, you see.
Chrystus wraca po szatana.
Christ combats with Satan. Luke 4:17, and there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah, and when he had opened the book, he found the place where it was written, the Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor.
Łukasza 4,17 i podano mu księgę proroka Izajasza. Gdy otworzył księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pana nade mną, ponieważ namaścił mnie, abym głosił Ewangelię ubogim.
He has sent me to heal the brokenhearted, to bring deliverance to the captives, recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord.
Posłał mnie, abym uzdrawiał skruszonych w sercu, abym uwięzionym zwiastował wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym głosił miłościwy rok Pana.
And Jesus closed the book. And he gave it to the minister and sat down, and the eyes of all them in the synagogue were fastened on him.
Potem zamknął księgę, oddał ją słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione i zaczął do nich mówić: dziś wypełniły się te słowa Pisma w waszych uszach.
And he began to say unto them, this day is this scripture fulfilled in your eyes.
A więc Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby zwalczyć chorobę, niemoc, moce szatańskie i każdą formę, która rani ludzi, która szkodzi ludziom.
And so the Lord Jesus Christ had come to combat disease, illness, satanic forces in any form that they hurt humans. When they hurt humans. Not only did God the Father withstand Satan, not only did Jesus Christ, but the Holy Spirit.
Nie tylko Bóg Ojciec przeciwstawił się szatanowi, nie tylko Jezus Chrystus, ale i Duch Święty. W drugim liście do Tesaloniczan 2,7 jest: tajemnica nieprawości bowiem już działa.
In 2 Thessalonians 2:7, it says, the mystery of iniquity doth already work, only he who now letteth will let until he be taken away.
Tylko że ten, który teraz przeszkadza, będzie przeszkadzał, aż zostanie usunięty z drogi.
There is a powerful force in the world, and there are a lot of them.
Na tym świecie jest potężna siła.
Prayer is one of them.
I jest ich wiele. Modlitwa to jedna z nich. Czy wiedzieliście, że możecie się w społeczności modlić tak mocno, że diabeł nie ma tam wejścia?
Did you know that you can pray so strong in a community till the devil can't have his way there?
Gwarantuję wam, że jeśli 12 z was mieszkałoby blisko jednej z tych księgarni dla dorosłych i modlilibyście się i pościli, to ta zgraja wyniosłaby się z tego budynku gdzie indziej.
I guarantee you, if 12 of you lived close to one of these adult bookstores and you were to fast and pray, that bunch would move out of that building, get on somewhere else. Your prayers would penetrate the walls and they'd have to leave.
Mówię wam, tak jest.
I tell you, that's right. I believe that prayer is a resisting force.
Wierzę, że modlitwa to nieodparta siła, więc teraz nie tylko Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty opierają się, ale my też się opieramy.
So not only did God the Father, God the Son, God the Holy Spirit resist, but we are the resistors also.
I czy wiecie, że sama wasza obecność jest siłą odpierającą?
And did you know your very presence is a resistor? Did you know that people know what you are by just watching you a little bit?
Czy wiecie, że ludzie wiedzą, kim jesteście tylko przez obserwowanie was? Ja siedziałem w jednym z tych szerokokadłubowych samolotów.
I was sitting on one of these wide-bodied planes, and I had my notes out working on them.
Wyjąłem notatki, pracując nad nimi, to jest to, co ja cały czas robię.
That's all I do all the time, I just work on my notes, you know.
Ja pracuję nad moimi notatkami i siedziałem nad nimi pracując i nagle podniosłem wzrok i spojrzałem na przeciwną stronę, a tam była wielka kobieta i gdy ona zobaczyła, że patrzę na nią, wystawiła mi język.
And I had my notes working out on them, and suddenly I looked up and looked across the aisle, and there was a large woman there, and when she saw me look at her, she stuck her tongue out at me. Now, we had never spoken.
My nigdy nie rozmawialiśmy.
You see?
Powiecie, a co ty zrobiłeś?
You see, what did you do? No, I didn't stick my tongue out at her.
Ja nie wystawiłem do niej języka. Teraz to byłyby już dwa języki.
That would have been two tongues.
Ja tylko się uśmiechnąłem i dalej patrzyłem w dół.
And I just smiled and kept looking down, you know. But something in her heart knew that I was a good person and a righteous person and a godly person.
Ale coś w jej sercu wiedziało, że ja byłem dobrą osobą i sprawiedliwą osobą i pobożną osobą i ona nie mogła mnie zabić, więc wystawiła mi język.
And she couldn't kill me, so she could just stick her tongue out at me.
Widzicie?
You see?
Ludzie Boga opierają się złu.
God's people are resistors to evil.
Czy to nie jest to, czym powinniśmy być?
Isn't that what we ought to be? We are the light bearers.
My jesteśmy nosicielami światła, my przynosimy światło do ciemnego świata, my jesteśmy nosicielami soli, przynosimy zdrowie do narodów.
We bring light into the darkened world. We are the salt bearers. We bring health to the nations in Jesus' name.
W imieniu Jezusa. I cieszę się, że tym właśnie jesteśmy.
And I'm glad that's what we are. I am glad what we are. And we're working with the Holy Spirit and with the Lord Jesus Christ and the Father.
I my pracujemy z Duchem Świętym i z Panem Jezusem Chrystusem i Ojcem.
But not only was it for them, but it's for you and me.
Ale to nie było tylko dla nich, ale też dla ciebie i dla mnie.
In Acts 3:16, it says, and his name, through faith in his name, hath made this man strong, whom you see and know.
W Dziejach 3:16 jest: a przez wiarę w Jego imię temu, którego widzicie i znacie, imię to przywróciło siły.
You see him and you know him.
Widzicie go i znacie.
He had been a cripple at that gate since he was born.
On był kaleką od chwili narodzin. To wiara, która jest przez Niego, dała mu pełne zdrowie na oczach was wszystkich.
And yet, yea, the faith which is by him hath given him this perfect soundness in the presence of you all. Imagine Peter saying that man had faith.
Wyobraźcie sobie Piotra mówiącego to, że ten człowiek miał wiarę.
It says, the faith which is by him hath given him this soundness.
Tu jest ta wiara, która jest przez niego, dała mu pełne zdrowie.
That man believed what he heard and accepted it, and he got his miracle.
Ten człowiek uwierzył w to, co usłyszał i przyjął to. I otrzymał swój cud. W Dziejach 9:34 i powiedział mu Piotr: Eneaszu, Jezus Chrystus cię uzdrawia.
In Acts 9:34, and Peter said unto him, Aeneas, Jesus Christ maketh thee whole.
Wstań i zaściel swoje łóżko.
Arise and make thy bed.
I natychmiast wstał.
And the man rose immediately. Now, you see, that's not God the Father.
Widzicie, to nie Bóg Ojciec, to nie Bóg Syn, to nie Bóg Duch Święty, to jest człowiek.
That's not God the Son. That's not God the Holy Ghost. That's men.
Piotr to robił.
Peter was doing it. In Acts 16 and 18, and this did she many days.
W Dziejach 16:18, a robiła to przez wiele dni, lecz Paweł, bolejąc nad tym, odwrócił się i powiedział do ducha: rozkazuję ci w imię Jezusa Chrystusa, abyś z niej wyszedł.
But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her.
I w tej chwili wyszedł.
And he came out the same hour. Now, this was Paul setting people free, setting people free.
To Paweł uwalniał ludzi. On uwalniał ludzi.
Now, under this point E here, <laughs> we've gotten home to home base.
Tutaj w punkcie E dotarliśmy do bazy.
You and I are the successors of the apostles.
Wy i ja jesteśmy następcami apostołów. I jako następcy apostołów, ilu z was wierzy, że jesteśmy następcami apostołów?
And as the successors of the apostles, I believe we are the successors of the apostles. We are the successors. If there are any, we are.
Jeśli są tacy, to my nimi jesteśmy.
<laughs> The successors of the apostles should continue to fight against all wrong, all evil, all sin, and all
Następcy apostołów powinni kontynuować walkę przeciwko wszelkiemu złu, wszystkiemu co grzeszne i każdej chorobie.
Chcę być z wami szczery.
I want to be honest with you.
Ja nienawidzę choroby tak samo, jak nienawidzę grzechu.
I hate sickness just like I hate sin.
Coś we mnie przeciwstawia się chorobie tak samo mocno, jak przeciwstawia się grzechowi.
Something in me rises up against sickness just as strong as it rises up against sin.
W moim duchu one są rozpoznawane jako istniejące razem i ja nie lubię choroby tak samo, jak nie lubię grzechu.
In my spirit, they are identified as being together. And I dislike sickness just like I dislike sin. I know what you're thinking.
Wiem, co myślicie. Powiecie, czy to znaczy, że nie możesz iść do nieba, jeśli jesteś chory?
You're saying, well, does that mean you can't go to heaven if you're sick? No, it has nothing to do with that at all.
Nie, to nie ma z tym nic wspólnego. Możesz iść do nieba z chorym ciałem, na pewno możesz, ale nie pójdziesz do nieba z chorą duszą.
You can go to heaven with a diseased body. You surely can. You cannot go to heaven with a diseased soul. Your soul has to be saved by the blood of the Lord Jesus Christ.
Twoja dusza musi być zbawiona krwią Jezusa Chrystusa. Ale mówię wam o waszych prawach i przywilejach w Bożym Słowie.
But I'm telling you of your rights and your privileges in the Word of God. And if we will let them sink inside of us, we'll all be different people.
I kiedy pozwolimy Mu nasączyć nasze wnętrza, wszyscy będziemy innymi ludźmi.
We'll all be different people.
Będziemy innymi ludźmi. Więc my jako następcy apostołów powinniśmy kontynuować walkę.
So we as the successors of the apostles should continue to fight. In Mark 16, verse 15, the Lord Jesus gave in his great commandment, his last great challenge to this earth, <clears throat> called the Great Commission.
W Marka 16, werset 15 Pan Jezus dał wielki nakaz, swoje ostatnie wielkie wezwanie dla tej ziemi, zwane wielkim posłannictwem. I powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
<clears throat> And he said unto them, go ye into all the world, preach the gospel to every creature.
Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Tylko Kościół dzieli świat.
Only the church divides the world. The world is not divided by Democrats and Republicans, thank God.
Świat nie jest podzielony między demokratów a republikan. Dzięki Bogu. Świat nie jest podzielony między bogatych a tych, którzy nimi nie są.
The world is not divided among those who are wealthy and those who are not, thank God.
Dzięki Bogu.
The world is not divided in any other way except right here, the saved and the damned.
Świat nie jest podzielony w żaden inny sposób poza tym tutaj, na zbawionych i potępionych. Każdy na tej ziemi jest albo zbawiony, albo potępiony.
Everybody on the face of this earth is either saved or damned.
A ci potępieni mogą zostać zbawieni.
And the damned ones can get saved. They can walk free.
Mogą chodzić wolno, mogą wyjść ze swoich więzień, mogą być uzdrowieni ze swoich grzechów i chorób.
They can come out of their prison houses. They can be healed of sin and sickness. If you're glad for it, say amen.
Jeśli cieszycie się z tego, powiedzcie amen.
He that believeth is baptized shall be saved.
Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony.
He that believeth not shall be damned. Only the church has the ability to do such a thing.
Tylko Kościół może zrobić takie coś, co sprawia, że jest największą organizacją na ziemi i że dzieli całą populację tego świata.
That makes it the greatest organization on the face of the earth in that it divides the total population of the world.
A takie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą.
These signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils.
W moim imieniu będą wypędzać demony.
Now, the world has made a lot of that, and they shouldn't.
Świat zrobił z tego wielkie halo, a nie powinien. Bóg powołał świat do istnienia swoim językiem, swoimi ustami.
God spoke the world into existence with his tongue, with his lips.
Możecie uwalniać ludzi mówiąc bądź wolny.
You can set people free by saying, be free.
To nie jest bardzo trudne, widzicie?
Well, that's not very hard.
A diabeł mówi, och, to jest trudne, nie próbuj tego, to zbyt mocne.
You see? The devil is running, oh, that's big. Don't try that. That's too big. Well, who said so?
A kto tak powiedział? Biblia tak nie mówi.
The Bible doesn't. The Bible says they that believe.
Biblia mówi, ci, którzy uwierzą, to może być 5-letnie dziecko, to może być młoda osoba 13-letnia, to może być 97-letnia babcia.
It can be a child 5 years old. It can be a young person, 13 years old. It can be a granny, 97 years old.
Tu jest, takie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą.
It says, these signs shall follow them that believe.
Ilu z was wciąż wierzy?
How many still believe it? You gonna stick with me?
Zostaniecie ze mną?
They shall cast out devils.
Będą wypędzać demony, będą mówić nowymi językami, będą brać węże, a choćby wypili coś śmiercionośnego, nie zaszkodzi im.
They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie.
Now you say, now wait a minute, Brother Sumrall, how about the serpents?
A teraz powiecie, no chwileczkę, bracie Sumrall, co z tymi wężami?
Well, Paul can tell you all about it.
No Paweł może wam o tym powiedzieć.
He got bitten.
On został ugryziony, on to strząsnął.
He shook it off. I've had serpents that strike at me in the jungle, missed me by quarters of an inch, you see?
Mnie próbowały ukąsić węże w dżungli, ale chybiły o ćwierć cala, wiecie?
And God preserved Me.
I Bóg mnie zachował.
I had been fed poisonous food on purpose, and I didn't die.
Ja zostałem celowo otruty i nie umarłem. Nie umarłem.
I didn't die. I got sick, but I didn't die.
Zachorowałem, ale nie umarłem.
And I knew once, within 10 minutes, my hand was bloated up twice the size, and my cheeks went out to my side here.
Pewnego razu w ciągu 10 minut moja ręka spuchła tak, że była 2 razy większa, a moje policzki sięgały aż tu. I wyglądało, że na pewno umrę.
And it looked for sure that I would die.
Moje serce biło tak szybko, że nie mogłem go już w ogóle kontrolować.
My heart was beating so fast until I couldn't control it at all.
Ktoś mnie otruł i ja nie umarłem.
Somebody poisoned me, and I didn't die.
Bóg mnie uzdrowił i tej samej nocy jeszcze głosiłem.
God healed me. I preached the same night.
I Bóg mnie uzdrowił i zabrał to coś.
The same night I preached. And God healed me and took that thing away by his mighty power.
Dzięki swojej potężnej mocy.
Now, when we discover a person ill,
Gdy my spotykamy chorą osobę, czy możemy winić kogoś za to?
can we lay the blame in some place? How did they get sick, in other words?
Innymi słowy, dlaczego on zachorował?
The question has perplexed the human mind for millennia, from the beginning of time.
To pytanie zajmowało ludzki umysł przez całe wieki, od samego początku.
Why are humans sick anyway?
Dlaczego ludzie w ogóle chorują?
There has always been those who blame God for illness from the very beginning, accusing God of using infirmity to chastise or to chasten his children.
Zawsze byli tacy, co obwiniali Boga za choroby. Od samego początku, oskarżający Boga o używanie cierpienia, aby karać swoje dzieci.
I do not agree with that.
Nie zgadzam się z tym. Jeśli wy tak, to zapiszcie to i porozmawiamy o tym razem, gdy będzie czas na dyskusję.
If you do, write me down your scriptures and let's discuss them together in our discussion periods. Job's comforters thought God was punishing Job for transgression.
Przyjaciele Hioba myśleli, że Bóg ukarał Hioba za grzech.
But the Bible says they were wrong.
Biblia mówi, że oni nie mieli racji.
Job 11, 13 to 16.
Hioba 11, wersety 13-16.
People questioned Jesus as to who sinned to cause this man to be blind from birth.
Ludzie pytali Jezusa, kto zgrzeszył, że ten człowiek urodził się ślepy?
Their question was based upon a false assumption that because he assumed God
Ich pytanie było oparte na fałszywym przeświadczeniu, że oni założyli, że Bóg lub ktoś inny spowodował jego ślepotę.
or someone had caused this blindness to be upon that man.
Jezus odpowiedział w Jana 9, wersety od 1 do 3, ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale stało się tak, żeby się na nim objawiły dzieła Boga.
Jesus replied in John 9, verses 1 to 3, neither this man or his parents have sinned, but that the glory of God might be revealed. In John 9:1,
W Jana 9:1, Ewangelia Jana, rozdział 9, werset 1, Jezus przechodząc zobaczył człowieka ślepego od urodzenia i pytali go jego uczniowie: Mistrzu, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice?
the Gospel of John chapter 9, verse 1, Jesus passed by, he saw a man blind from birth. His disciples saying, Master, who did this sin? Himself or his parents? Jesus said, neither one, the glory of God to be manifested.
Jezus odpowiedział, żadne z nich, ale żeby się objawiła chwała Boga. I Bóg mówi to samo dzisiaj.
And so God is saying the same today.
I punkt numer 7.
And point number 7, while I was founding the church in Hong Kong, China, one of our members who had been out with me all day long handing out tracts, that day, with our teams, we had handed out 50,000 tracts.
Gdy ja stawiałem kościół w Hongkongu w Chinach, jeden z naszych członków, który był ze mną przez cały dzień rozdając traktaty, tego dnia nasza grupa rozdała 50 tysięcy traktatów.
We had completed and finished just before dinner in the evening, and we were standing on a dock over in Hong Kong on the backside of the island there.
Skończyliśmy przed kolacją i staliśmy w doku w Hongkongu z drugiej strony wyspy.
And one of our ladies stepped backward and
I jedna z pań zrobiła krok w tył i zsunęła się z doku i spadła z kamiennych schodów do oceanu.
stepped off the dock and went down some stone steps into the ocean. And it was a
To była przerażająca rzecz.
frightening thing.
Ja zszedłem na dół, tam było chyba 20 stopni, ja tam zszedłem i wziąłem tę kobietę na ręce i wciągnąłem ją z powrotem na górę.
I went down those steps. It must have been 20 steps. The tide was out. And I went down those steps and I picked up that woman in my arms and drug her back up those steps. I said, call an ambulance.
Powiedziałem, zawołajcie karetkę.
We called one and took her to the hospital.
My zawołaliśmy ją i zabraliśmy ją do szpitala.
She, thank God, she had only broken her
Ona podziękowała Bogu, że tylko trochę złamała stopę.
foot a little it.
Ale dwoje czy troje członków mojego kościoła poszło do szpitala następnego dnia.
But two or three of my members in my church went right over to the hospital the next day.
Poszli do pokoju, zamknęli drzwi i powiedzieli: wyznaj grzechy.
They got in the room and closed the door, and they said, confess up.
Ona leżała tam obolała, nie wiedząc, co ma robić, i mówi: a co chcecie, żebym wyznała?
She was laying there hurting so bad <laughs> she didn't know what to do. She said, what you want me to confess?
Powiedz, jak zgrzeszyłaś.
Tell us how you've been sinning.
A ona mówi: no, ale ja nie wiem o niczym.
Well, he said, I don't know of anything. Yeah, you couldn't fall down there and get hurt unless you were a sinner.
Tak, tak, nie spadłabyś i nie zraniła się, gdybyś nie była grzesznikiem.
And so when I went over to the hospital, she was crying.
I gdy ja poszedłem do szpitala, ona płakała. Część ludzi z mojego kościoła przyszła i powiedziała jej, że ona była grzesznicą.
Part of my church had come over and told her that she was a sinner. And she says, I'll confess anything you tell me to, but I don't know what to confess.
I ona mówi: ja wyznam wszystko, co mi powiecie, ale nie wiem, co mam wyznać.
I haven't done anything wrong that I know of.
Ja nie zrobiłam nic złego, o czym bym wiedziała.
So I had to call the church together and teach them that because a person was hurt was not a sign of his sin.
Więc musiałem zwołać kościół i nauczyć ich, że to, że osoba została zraniona, nie było oznaką tego, że grzeszyła.
And that I had the Bible for it, that here was a man named Job.
I ja mam Biblię na poparcie tego, że był człowiek imieniem Hiob, on był najlepszym z ludzi, a i tak był tym, który został zraniony najbardziej.
He was the best man. He was the top man. And yet he was the man that got hurt the most. But I said, remember this, God brought him out of it.
Ale ja mówię, zapamiętajcie to, Bóg wyprowadził go z tego. I Bóg wyprowadził z tego też tę kobietę.
And God brought that woman out of it too.
Bóg ją wyprowadził.
God brought that woman. She was my private secretary, and she came right up out of that place, was back at work in a few weeks' time, completely healed by God's power.
To była moja prywatna sekretarka i ona wyszła z tego miejsca i wróciła do pracy w ciągu kilku tygodni całkowicie uzdrowiona przez moc Bożą.
So there are instances when
Więc to jest jeden z przykładów, gdzie nie możesz nikogo winić.
you just can't lay a blame.
Jedyne, co możesz powiedzieć, to, że Bóg uzdrawia w imieniu Jezusa.
All you can do is say, God heal in Jesus' name.
Powiecie amen?
Can you say amen? But one thing we have to do at the bottom of page 9 is to deal with reality.
Jedną z rzeczy, które musimy zrobić na dole strony numer 9, jest stawić czoło rzeczywistości, szczególnie gdy chodzi o uzdrowienie.
Actually, when it comes to healing, the reason for sickness is not so important.
Powód choroby nie jest tak ważny.
God is able and willing to heal anybody, regardless of any cause.
Bóg może i chce uzdrowić każdego bez względu na przyczynę.
It don't matter if it came from your parents or if it came from you, if it came from your drunkenness or if it came from anything, God can heal you.
Nieważne, czy to przyszło od twoich rodziców, czy od ciebie, czy z twojego pijaństwa, czy z czegokolwiek. Bóg może cię uzdrowić. Bóg może nawet uzdrowić choroby społeczne, które nabyłeś przez cudzołóstwo.
God will even heal a social disease that you got from fornication. God is so good, he'll heal you.
Bóg jest dobry, uzdrowi cię. Wiem, że On nawet uzdrawia z syfilisu.
I've known him healing syphilis.
Więc Bóg jest dobrym Bogiem.
So God is a good God. If you know it, say amen.
Jeśli to wiecie, powiedzcie amen. I Bóg nie jest złośliwym Bogiem, który mówi dobrze ci tak.
And God is not a mean God saying goody, goody, goody. God is a good God.
Bóg jest dobrym Bogiem.
And God wants every one of us to know of his greatness, his goodness, his mercy, and his healing power.
Bóg chce, aby każdy z nas znał Jego wspaniałość, Jego dobroć, Jego miłosierdzie i Jego uzdrawiającą moc.
Jesus didn't even bother to explain why people were sick in his day.
Jezus nawet nie zawracał sobie głowy wyjaśnianiem, czemu ludzie byli chorzy.
This is at the top of page 10.
To jest na górze strony 10. On po prostu ich uzdrawiał.
He just healed them.
On ich po prostu uzdrawiał.
He just healed them.
Jakikolwiek jest powód czyjejś choroby, to jest jedynie częścią pierwotnej przyczyny, która powstała w ogrodzie Eden.
Whatever the cause of one's sickness is only, it is a part of the original cause that began in the Garden of Eden.
Ale tak długo jak człowiek pieści i tuli swoją chorobę,
But as long as a human pampers and comforts his sickness, it feels very much at home inside of him.
to ona się czuje w nim jak w domu. I taką osobę ciężko uzdrowić.
That person's hard to get healed.
Bardzo trudno jest uzdrowić taką osobę.
Very difficult to get healed. But through Christ, when one despises sickness, rejects sickness, then he can cause it to leave by the mighty power of God.
Ale przez Chrystusa, gdy ktoś wzgardzi chorobą, odrzuci chorobę, to On może spowodować, aby odeszła dzięki potężnej mocy Boga.
It's so beautiful that in the first Adam,
Tak piękne jest, że w czasach pierwszego Adama było drzewo poznania dobra i zła.
you have the tree of knowledge of Good and evil, and it brought sickness, and it brought death to the world.
I ono przyniosło chorobę i śmierć dla świata.
And the last Adam hung on a tree, and that tree took sickness and sin away from the world, the two trees.
A ostatni Adam zawisł na drzewie i to drzewo zabrało chorobę i grzech od świata. Te dwa drzewa.
In 1 Peter 2:24, who his own self bare our sins on his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes we were healed.
W pierwszym liście Piotra 2,24 On nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom żyli dla sprawiedliwości. Przez Jego rany zostaliście uzdrowieni.
And so you and I have two trees.
A więc ty i ja mamy dwa drzewa.
We have the tree in the Garden of Eden that began our problems.
Mamy drzewo w ogrodzie Eden, przez które rozpoczęły się nasze problemy i my mamy drzewo Kalwarii, gdzie przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni.
We have the tree of Calvary that by his stripes we are healed. And when we come to that tree, we receive our healing.
I my przychodzimy do tego drzewa, my otrzymujemy nasze uzdrowienie, my otrzymujemy moc Bożą zamanifestowaną w nas, aby uzdrawiała nie tylko nasze ciała.
We receive the power of God manifested in us to heal not only our bodies, he can heal our souls.
On może uzdrowić nasze dusze.
And that's the greatest healing.
I to jest najwspanialsze uzdrowienie, aby uzdrowić wasze emocje, aby uzdrowić waszą wolę, uzdrowić wasz umysł.
To heal your emotions, to heal your will, to heal your mind is a tremendous healing.
To jest wspaniałe uzdrowienie.
But the greatest of all is the healing of your spirit.
Ale najwspanialsze to uzdrowienie waszego ducha, bo On może uzdrowić waszego ducha, gdy on choruje.
If he can heal your spirit when that spirit is sick, he is a mighty healer.
On jest potężnym uzdrowicielem, ale wielu z was powie tak, On może uzdrowić mojego ducha, ale nie może uzdrowić mojego ciała.
But many will say, yes, he can heal my spirit, he cannot heal my body. Now, it's so much easier and simpler to heal a body than it is a spirit.
Jest o wiele łatwiej i prościej uzdrowić ciało niż uzdrowić ducha.
The greatest miracle in the world is the born-again experience.
Najwspanialszym cudem na świecie jest doświadczenie Nowego Narodzenia.
That when you're saved, there can be no greater miracle in the universe than God forgiving you of your sins.
Gdy zostajesz zbawiony, to nie ma większego cudu we wszechświecie, niż gdy Bóg przebacza wasze grzechy. Więc jeśli On może przebaczyć wam wasze grzechy, to na pewno On może uzdrowić was z chorób i niemocy.
So if he can forgive you of your sins, most certainly he can also heal you of your diseases and of your sicknesses. So God is ready.
Więc Bóg jest gotowy.
That is the origin and the beginning of sickness on the face of the earth.
To jest pochodzenie i początek chorób na tej ziemi. I my zbadamy to bardzo dokładnie i na następnej lekcji chcielibyśmy studiować, czym w ogóle jest uzdrowienie.
And we will penetrate into this in a very strong way. And in our next lesson, we would like to study what is healing anyway, and just move into it so strong as to understand what it is.
I przejdziemy do tego z taką siłą, aby zrozumieć, co to jest.
It is not magic, and it is not the goodness of the person that does the praying.
To nie jest ani magia, ani nie jest to dobroć osoby, która się modli.
And so when we move into it, we're going to discover the magnificent relationships that we have with the Most High and with the Lord Jesus Christ, our Savior.
Więc gdy będziemy to badać, będziemy odkrywać wspaniałą relację, którą mamy z Najwyższym i z Panem Jezusem Chrystusem, naszym Zbawicielem.